Cześć, ja jestem SzyRRogi, a to jest Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Bo ogólnie to ja mam odbicie lustrzane jakby, nie? Że teraz nie jak w lustrze, że jak podnosicie prawą, to się wam się prawa, lewa podnosi, tylko jak ja podnoszę prawą, to też mi się prawa podnosi i na podglądzie, czyli to jest odwrotnie jak w lustrze, dlatego miałem problem i 4 razy próbowałem pokazać to. Q&A, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, lecimy do pytań. Pierwsze pytanie, ile masz lat? 17, rocznik 03, październik. Jak masz na imię? SzyRRogi, ale dla kolegów jestem Szyrgol. Czy masz rodzeństwo? Możliwe. <laughs> Masz jakieś zwierzę? Mam psa. Nie pokażę wam, bo go nie ma tutaj, ale jakby był, to bym wam pokazał. Psy czy koty? No ogólnie to lubię i pieski, i kotki, ale ostatnio szczególnie pieski. Szczególnie, że ostatnio jest serwer w Minecrafcie, devszyr. Więc informacji jest na Discordzie, do którego link macie w opisie. Ile masz lat? Strzelam coś koło 16. No tak, nawet dobrze strzelasz, nie tak wiesz, że gdybyś był takim snajperem, nie, to trafiłbyś może w rękę na przykład. 17, 17. Do której chodzisz klasy? Chodzę do klasy drugiej, profil matematyczno-fizyczno-informatyczny. Ile pracy wkładasz w swój kanał? I to jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ ja bym chciał to zrobić, no tak jak mnie pan Józef nauczył. Praca to siła razy droga razy kosinus kąta alfa. Więc siła to masa razy przyspieszenie, więc za masę można uznać 65 kg, bo tyle ważę. Za przyspieszenie 22, ponieważ to jest mój ostatnio przyrost w subskrypcjach. Drogę przebyłem długą, a długa droga to tak z 20 km, to można dać 20 kilometrów. I w sumie to jest proste, więc kąt może być prosty. To wtedy wychodzi 65 razy 22 to jest 1430. Więc praca to 1430 razy 4000, bo trzeba zamienić na metry z kilometrów, razy kosinus, czyli razy 0 i w sumie to wychodzi, że 0, czyli <laughs> z fizycznego punktu wychodzi na to, że nie wkładam w ogóle siły w ten kanał. Czy to prawda? Ocencie sami w komentarzach po produkcjach. Jaka jest twoja pasja? O, poza oczywiście tworzeniem gier. No to ja ogólnie bardzo lubię gry, ale takie, wiecie, planszowe, nie? To ja wam pokażę jedną grę. To są Mocarstwa. To jest gra, w którą się gra 6 godzin na 6 osób. Spora jest ogólnie.
No, ale to widzicie, że chyba jest spora. Jeżeli kiedyś chcecie, bym nagrał live, jak gram w Mocarstwo z jakimś Kunerem albo Massynem lub Cas-Borgiem, lub jakimś kolegą, to dajcie znać w komentarzach. Kiedy będzie współpraca z Half Game Studio? No, w sumie ja jestem bardzo chętny na jakąś współpracę. Jak zaoferujecie jakąś fajną ofertę, to ja tam mogę reklamować grę albo, nie wiem, podkładać głos albo coś. Tam odezwij się, nie? Do mnie, to ja tam chętnie mogę współpracować. Ja w ogóle jestem otwarty na wszystkie współprace. RPG Maker można nazwać silnikiem gry. Silnik gry komputerowej, główna część kodu gry komputerowej dostępna wraz z zintegrowanym środowiskiem programistycznym, zaprojektowany dla osób i zespołów tworzących gry komputerowe. Czyli z definicji wychodzi na to, że jeżeli RPG Maker nie jest silnikiem graficznym, no to ja jestem rudy. A nie jestem rudy. Który RPG Maker według Ciebie jest najlepszy? Moim zdaniem najlepszy RPG Maker no jest najnowszy, tak? Czyli obecnie mz. Jak masz na imię? Igor. Kiedy założyłeś swój pierwszy kanał na YouTubie? Czy jak nagrywasz film z kamerką i masz słuchawki w uszach, to nie słyszysz tego, co mówisz? Znaczy zależy, mam taki mikrofon tutaj i jak zrobię takie coś, na przykład, bardzo głośno chyba teraz jest, na przykład słyszę siebie, jak mówię, ale jak cofnę tak jak było, o tak chyba było, to nie słyszę siebie samego. W czym montujesz? W Adobe? Co sądzisz o nauce zdalnej? No nauka zdalna w sumie jest spoko, można sobie siedzieć przed komputerem i grać w gry na nudnych lekcjach. Można sobie wstawać 10 minut przed lekcją, super jest nauka zdalna, naprawdę ja bardzo lubię. Ile masz imion? 3. Ile masz rąk? Dwie lewe. Ile masz głów? Czy masz złoty odrzutowiec? Nie. Lego czy Lele? Lulu. Czy jeśli mój brat jest fajny, a pociąg jechał od Krakowa do Gdańska 5 godzin, ile arbuzów może unieść twoja twarz? Wydaje mi się, że moja twarz byłaby w stanie unieść jednego arbuza na pewno. Czy odpowiadają Ci moje pytania? Tak, są ciekawe, charakterystyczne, bardzo mi się podobają. 18 minus 9, 9. 233 minus 567, nie chce mi się. Apex Legends czy Fortnite? Survival Gamesy. Ołówek czy jajko? Jajko, zdecydowanie jajko. Zupa pomidorowa czy RPG Maker? RPG Maker, ponieważ w RPG Makerze można zrobić zupę pomidorową, a w zupie pomidorowej nie zrobimy RPG Makera. Krem Nivea, zdecydowanie. Mam dużo kremów Nivea. Znaczy przy sobie mam chyba 3, czekajcie, tutaj jeszcze gdzieś trzeci powinien być. No nie, jednak mam dwa przy sobie, ale ogólnie jestem ten, potrzebuję bardzo, bo mam jakąś tam chorobę i ten, potrzebuję kremów Nivea, by przeżyć. Naprawdę. Będziesz często nagrywał z kamerką? Raczej tak. W sensie nie tak jak teraz, nie? Że tu wszędzie jest taka kamera wielka, nie? Że ja jestem taki duży. Tylko raczej to będzie wyglądało jakoś tak.
Nie wiem, coś spieprzyłem. Chciałem wam pokazać, ale coś chyba spieprzyłem. Nieważne. Okej, pytanie, co mainujesz? Ja mainuję... Czy przesunę? Nie, nie w tę stronę. Oj, oj, oj. Ja mainuję obecnie Muscle Upa, to jest coś takiego, tutaj wam się powinno teraz pokazać, jeśli ktoś nie wie. I dalsze to nie jest pytanie, tylko odpowiedź. Coś czuję, że małego skrzata pod wpływem grzybów, czyli Teemo. Jeżeli chodzi o postacie z Ligi Legend, to tak, mainuję małego skrzata porąbanego, jak był pod wpływem grzybów, ale nie, to nie jest to Teemo, jest to Skarl. Znaczy Kled też tam jest. No i to byłoby tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, to superancko. Jeszcze dziękuję za wszystkie komentarze, że jestem przystojny. Tutaj wszystkie wam się powinny gdzieś wyświetlić. No. To zapraszam na Discorda, zapraszam na serwer Minecraft i na razie. Pa.